Czy w dwa tysiące dwudziestym piątym będą nowe, warte uwagi modele Mercedesa? Mimo rosnącej elektryfikacji, złożoności, technologii i kosztów, wciąż zdarzają się sukcesy. Chcę podzielić się pięcioma modelami Mercedesa, które nadal uważam za warte posiadania. Przejdźmy do tego. Życie za krótkie na nudne samochody. Jest model, który na pewno bym kupił z mojej listy. To samochód z niższej półki cenowej, więc nie kosztuje fortuny. Ma mniej technologii, więc mniej rzeczy się psuje. J D Powers ocenia niezawodność na siedemdziesiąt dziewięć na sto. Uchodzi za wyjątkowo niezawodny samochód, a Repair kropka P L również go chwali. Z mojego doświadczenia większość podstawowych modeli Mercedes-Benz sprawiała niewiele problemów. Poza sporadycznymi przypadkami zdarzały się sytuacje, w których szyberdachy czasem ulegały awarii i sporadyczne elementy wykończenia oraz pojedyncze usterki elektryczne związane z niektórymi czujnikami, a tych czujników naprawdę nie brakuje. To jest Mercedes-Benz, ale ogólnie rzecz biorąc to całkiem wytrzymały mały koń roboczy. Ma dużo świetnej technologii. Kiedy spojrzymy, mamy diody L E D z przodu, mamy świetną przednią atrapę chłodnicy. Ten egzemplarz to nie podstawowa wersja, lecz Turbo four matic. Masz siedmiobiegową skrzynię dwusprzęgłową z napędem głównie naprzód, a tył dołączany w razie potrzeby. Tutaj mamy Aufrecht Melcher Gross Aspach, to jest wyższa wersja. Oczywiście masz tutaj podwójne końcówki wydechu, piękny chrom z tyłu. To G L A trzydzieści pięć w wersji Aufrecht Melcher Gross Aspach Upspec. Masz większe lub wentylowane, nawiercane hamulce, dwukolorowe klamki i to szkło na górze. Wyglądają świetnie. G L A dwieście pięćdziesiąt wyróżnia się wyposażeniem. Podstawowa wersja ma dwieście dwadzieścia jeden konie, mechaniczne i miękką hybrydę. Jak ta, również dostaje ulepszenie do miękkiej hybrydy i dostajesz fajny mały wzrost osiągów. Dostajesz system M B U C i to naprawdę niezawodny mały samochód do jazdy na co dzień. Świetne osiągi i ekonomia, kilka drobnych problemów, ale nie ma tu poczucia klasy S ani C L S. Nie o to chodzi. W tym pojeździe nie masz dodatkowej technologii ani pneumatycznego zawieszenia. W zasadzie masz tutaj standardowe, konwencjonalne zawieszenie, to oznacza, że jest mniej rzeczy, które mogą się popsuć. Turbodoładowany silnik dwulitrowy, zarówno w wersji podstawowej, jak i ulepszonej. Ten silnik M sto trzydzieści dziewięć, który widzisz, jest częścią problemu. Wiele mniejszych pojazdów wślizgnęło się do C sześćdziesiąt trzy S, dlatego nie kupiłbym C sześćdziesiąt trzy. W końcu zrezygnowali z podwójnie doładowanego V osiem, a nawet wcześniej z sześćdziesiąt dwa lub pięćdziesiąt pięć. To były wspaniałe silniki, ale już ich nie ma. Nawet Aufrecht Melcher Gross Aspach klasy C nie jest już dostępne. Właśnie tam, to jest następny. To rozczarowujące. Tu jest sześć trzy Aufrecht Melcher. Gross Aspach kiedyś można było znaleźć. sześć trzy, niezależnie od tego, czy to najnowsza generacja klasy C C sześćdziesiąt trzy S, czy starsze modele z sześć przecinek dwa litrowym V osiem, obecnie mamy najnowszą generację klasy C. To bardzo nowoczesny pojazd, ale plastiki są raczej słabe i nietrwałe. Mamy kupę tego pojazdu. Napotkaliśmy pewne problemy po drodze.
Przód skrzypi, a przedni dyferencjał lekko hałasuje. Było kilka usterek, prawdopodobnie związanych z serwisem dealera, który po wymianie oleju coś spryskał pod maską. Nagle pojawiły się różne usterki i kody błędów. Większość już zniknęła. Takie pojazdy są wrażliwe na niski poziom akumulatora, więc warto mieć sprawny akumulator. Regularnie konserwuj i wymieniaj olej wcześniej. To bardzo pomaga. To dość niezawodna jednostka. J D Powers ocenia Mercedesa klasy C dwa tysiące dwadzieścia pięć na OK. osiemdziesiąt na sto punktów. Model tej marki jest wysoko oceniany i bardzo niezawodny. Nie ma pneumatycznego zawieszenia. Postawiono na prostotę. I właśnie o to chodzi. To jest tutaj motyw przewodni. Im prościej, tym lepiej. Nadal wygląda bardzo podobnie do współczesnej klasy E. Ma wiele wspólnego z rodziną, ale nie zawsze ma całą dodatkową technologię. Ładna osłona chłodnicy, z przodu sporo diod L E D. Pod maską dostępnych jest kilka konfiguracji silnika. Podstawowy silnik to dwieście pięćdziesiąt pięć konny dwulitrowy, turbodoładowany silnik rzędowy, ustawiony wzdłużnie. Dostajesz dziewięciobiegową automatyczną skrzynię biegów. To wszystko sprawia, że zmiana biegów jest bardzo płynna. Ten model, jak G L C, ma napęd na tylne koła, w przeciwieństwie do mniejszych G L A i G L B. W wersji four matic masz napęd na wszystkie koła i więcej momentu obrotowego naprzód. Są też liczne technologie i duże szyberdachy. Krąży wiele strasznych historii o wybuchających tłokach w pierwszych C trzysta i W dwieście pięć jak ten. Oczywiście najnowsza generacja to już nie. dwieście pięć podnieśli poprzeczkę do dwieście sześć. Wczesne generacje tego turbodoładowanego dwulitrowego silnika miały pewne problemy. To czterocylindrowy silnik od Renault. Nowsze mają większe ekrany i hybrydowe wspomaganie. Mają nowy system M B U X znacznie lepszy od naszego starego, bez zdalnego uruchamiania. I miło jest mieć niektóre z tych funkcji, kiedy na dworze jest naprawdę zimno. Największym rozczarowaniem jest brak C sześćdziesiąt trzy dla tych, którzy chcą ulepszyć swój C-Class. Okej, mają czterdzieści trzy, ale stary V sześć z dwa tysiące dwudziesty trzeci rok też już zniknął. Więc teraz jeśli chcesz mieć C-Klasa, będziesz musiał wybrać silnik dwulitrowy. Praktycznie wyłącznie taki. W podstawowej wersji masz silnik dwa zero o mocy dwieście pięćdziesiąt pięć koni mechaniczne. Możesz też przejść na C czterdzieści trzy, który również ma silnik M sto trzydzieści dziewięć dwulitrowy, turbodoładowany, czterocylindrowy, ustawiony wzdłużnie. Niestety nie możesz już dostać V sześć ani V osiem, a to duży minus dla Mercedesa. Tak, to kolejny Mercedes, którego naprawdę bym kupił. Teraz mowa o klasie I. J D Power ocenił go na osiemdziesiąt trzy na sto za dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale miałeś też jedne z lepszych silników. V sześć duże V osiem to były opcje, E sześćdziesiąt trzy S to mój ulubiony model. Jest bardziej zaawansowany technicznie i ma więcej problemów z pneumatycznym zawieszeniem. Większe silniki, droższa obsługa. To luksusowy punkt wejścia dla wielu modeli Mercedes-Benz. Jest wystarczająco duży, żeby czuć luksus, a jednocześnie na tyle mały, że można go zaparkować w prawie każdym garażu. Masz do wyboru różne silniki, w tym podstawową wersję trzysta z dwulitrowym, turbo doładowanym silnikiem. Nie powinien być w klasie I, ale możesz go mieć z napędem na wszystkie koła.
Głównie na tył i oczywiście, jeśli przejdziesz na napęd na przednie koła, dostajesz dodatkowy moment obrotowy na przednie koła dzięki systemowi cztery M A T I C. W wersji E czterysta pięćdziesiąt możesz wybrać turbodoładowany sześciocylindrowy silnik o dobrych osiągach, a na dodatek możesz też wybrać wersję hybrydową. Wejdź na wyższy poziom z sześciocylindrową hybrydą w najwyższej wersji wyposażenia. W tych najwyższych wersjach wyposażenia rzeczywiście masz dobre osiągi i faktycznie jazda nimi jest przyjemna, świeża i dynamiczna, ale jednak brakuje im tej prawdziwej mocy. I niestety, przepisy Unia Europejska siedem w Europie wymuszają stosowanie mniejszych silników, mniejsze zużycie paliwa, większą wydajność. Ale właśnie do tego Mercedes próbuje się dostosować, starając się tworzyć takie silniki. Regulowane silniki Turbo dwa zero spowodowały, że wiele starych V osiem zniknęło. Gdybym mógł wrócić do dwudziestego trzeciego roku, kupiłbym E sześćdziesiąt trzy S klasa E. To naprawdę wyjątkowy model. Posiada najnowszą technologię, bez przesady i zbędnych dodatków. Te pojazdy, choć droższe niż Honda Accord, cechują się większą trwałością. J D Power je ceni, wyglądają świetnie, są konserwatywne, a przy tym bardzo luksusowe. Masz piękne reflektory L E D, felgi i hamulce, wycinane laserowo, wentylowane, liczne detale, dwukolorowe klamki, duży szyberdach i wszystko wygląda bardzo luksusowo. To byłby mój wybór, gdybym szukał i chciał zrobić wrażenie, mówiąc, wiecie co, tu wydaję pieniądze na luksusowy samochód. Wierzę, że to jeden z najlepszych Mercedesów, na jakie mógłbym sobie pozwolić. Właśnie tutaj znajduje się jeden z moich osobistych faworytów. Znowu, cena jak na subkompakt, ale to jeden z najlepszych subkompaktowych S U V-ów, nie tylko w segmencie luksusowych samochodów. Każdy segment, który może pomieścić trzeci rząd jako opcję. Tak, dostajesz świetne funkcje i dlatego wydaje się to pojazdem pełnym wartości. Otrzymujesz podgrzewane przednie fotele w standardzie, opcjonalny trzeci rząd, co jest dużą zaletą. W przypadku wielu tych S U V-ów musisz wybrać naprawdę duży model, żeby mieć trzeci rząd. Albo nie masz go wcale, ale to jest właśnie zaleta tych pojazdów. Tutaj faktycznie się mieści. Mam jeden osiemdziesiąt metrów wzrostu i mogę usiąść w trzecim rzędzie. Kolana ledwo dotykają oparcia, a głowa lekko ociera o sufit. Tam naprawdę jest wystarczająco dużo miejsca. Sprawdzałem. Trzeci rząd w Volkswagenie Tiguanie to smutna i żałosna sprawa, ale tutaj to naprawdę działa. Dostajesz podobne układy napędowe jak w C L A hybrydę i ulepszenie do miękkiej hybrydy. Dostajesz dwieście dwadzieścia jeden koni mechanicznych z tego dwulitrowego turbodoładowanego silnika czterocylindrowego. To jest również głównie napęd na przednie koła, ponieważ dostajesz dwusprzęgłową skrzynię biegów o siedmiu przełożeniach. To jest fajne, jest szybkie, ale mam na myśli, że jest trochę niedopracowane. Nie wydaje się zbyt dopracowane. I zauważysz, że kiedy wrzucisz bieg i puścisz hamulec albo gaz, to auto nie rusza, dopóki nie dodasz trochę gazu. To normalne w skrzyniach z podwójnym sprzęgłem. Wystarczy przywyknąć do ich ergonomii. A jeśli to ładne suwy, naprawdę jest na co popatrzeć. Zdecydowanie trochę stonowane i myślę, że taki jest ogólny wygląd.
I dlatego mi się podobają. Z przodu jest duża trójramienna gwiazda, zachowawcze L E D-owe reflektory i dodatkowe światła. Oczywiście, małe wycinane laserowo felgi, ale zauważysz standardowe hamulce, ponieważ to jest standardowa wersja. Dostajesz dwulitrowy silnik, siedmiobiegową skrzynię dwusprzęgłową oraz świetne dwukolorowe detale. Dużo szkła na dachu wygląda świetnie. To G L B dwieście pięćdziesiąt, J D Powers ocenia naszą trwałość na osiemdziesiąt na sto punktów. I znów, poza rzadkimi przypadkami narzekań na dwusprzęgłową skrzynię biegów, wypadające szyberdachy czy drobne usterki czujników elektrycznych. Upewnij się, że masz dobrą baterię, bo te Mercedesy często mają problemy i zapalają się kontrolki, gdy bateria jest słaba. To prostszy pojazd, bez pneumatycznego zawieszenia, systemów zawieszenia i światełek w podsufitce. Jest tu dużo oświetlenia ambientowego L E D, a system jest bardzo niezawodny. Są naprawdę fajne, trwałe i bardzo praktyczne. Możesz ciągnąć to za swoim kamperem, wrzucić za przyczepę o długości dwadzieścia dwa stóp i przewieźć na swoje miejsce w Palm Springs, albo tak naprawdę po prostu jeździć nim na co dzień. Oszczędny w paliwie, jest fajny, żwawy i ma całą technologię, której możesz potrzebować. Tak, jest jeszcze jeden, który uwielbiam, bo opiera się na naszym Mercedesie-Benz. Możesz też wybrać kilka różnych wariantów i kilka różnych układów napędowych w tym konkretnym S U V-ie. To fajny, średniej wielkości samochód. Zazwyczaj nie masz pneumatycznego zawieszenia jak w klasie E i S. I znowu, to trochę prostszy samochód, ale mimo to ma o wiele więcej wyrafinowania niż G L A, G L B czy inne tego typu pojazdy, bo teraz to już bardziej średniej wielkości auto. Ma też inny zestaw silników do wyboru, a ten samochód tutaj jest wyposażony w dziewięciobiegową, automatyczną skrzynię biegów z konwerterem momentu obrotowego, więc jazda będzie bardziej płynna. Zawieszenie jest trochę bardziej dopracowane niż w G L A i G L B. Ten G L C trzysta, który widzisz, ma doskonały napęd na cztery koła. cztery M A T I C. Masz L E D i ładne małe końcówki wydechu na dole, które już rzadko się spotyka. Producenci zazwyczaj je teraz zaślepiają, ale tutaj masz świetne kombinacje silników. Jest pewne rozczarowanie, bo dwa tysiące dwudziesty trzeci był ostatnim rokiem jednego z ich najlepszych silników. W sześć był znany z niezawodności. Miewał drobne usterki, ale był trwały. To był silnik V sześć, który większość lubi. Niestety w wersji czterdzieści trzy Aufrecht Melcher Grossaspach już go nie ma. Teraz zastąpiono go mocniejszym, dwulitrowym silnikiem czterocylindrowym z turbodoładowaniem. G L C trzysta ma dwieście pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. To w zasadzie całkiem żwawa jednostka, która jest miękką hybrydą, ale możesz też wybrać coś trochę bardziej ekskluzywnego. G L C czterdzieści trzy oferuje więcej mocy i mocniejszą wersję turbodoładowanego silnika dwa zero. Bardziej podrasowany przez Aufrecht Melcher Grossaspach M jeden trzy dziewięć, brzmi znajomo. W podstawowej wersji przy dwieście pięćdziesiąt pięć lub ponad trzystu koniach możesz mieć bardzo żwawą jednostkę. Płynniejsza skrzynia, wnętrze i jakość wykończenia są tu dużo lepsze niż w G L A i G L B, Oczywiście masz tu dwukolorowe wykończenie, ciekawe felgi, większe koła i dużo szkła na dachu, by wpuszczać światło do kabiny. Te samochody świetnie się prowadzą. J D Power ocenia ich niezawodność na siedemdziesiąt osiem na sto. Mogę szczerze ocenić niezawodność. Mieliśmy problemy z naszym C trzysta prawie tym samym modelem. Głównie chodziło o moduły oświetleniowe, czujniki i awarie, ale poza tym to był niezawodny samochód. Ale występuje nie tylko w standardowej wersji S U V-a, ma też inny wygląd. Możesz też wybrać wersję Coupe, to S U V o smuklejszym wyglądzie. Konkurujący z B M W X cztery, Mercedes-Benz również musiał zaproponować coś podobnego i tak zrobił. Ma te same silniki i skrzynię biegów, ale wygląda smuklej. Ma reflektory L E D po liftingu. Zwróć uwagę na przednie kratki. Felgi są inne, ale detal progowy i smuklejszy tył wyróżniają auto. To zależy od gustu. Niektórzy to uwielbiają, inni nie, ale G L C trzysta w tym obecnym stylu to na pewno coś, na co warto zwrócić uwagę. I oczywiście dlaczego Mercedesy są tak tanie na rynku samochodów używanych? Cóż, jest na to wiele dobrych powodów i podzielę się nimi z wami. Warto to sprawdzić. Mam nadzieję, że wkrótce was zobaczę i jeszcze porozmawiamy. Do zobaczenia.